Panie pośle, dzisiaj wyniknęło kolejne zamieszanie ze szczepionkami w naszym kraju. Jak pan może ocenić to, do czego dzisiaj rano doszło?
W walce z pandemią kompromitacja goni kompromitację. Dzisiejszy przykład uruchomienia zapisów sprzecznych z komunikatem sprzed kilku dni pokazuje, jak ta władza jest bardzo nieprzygotowana do procesu szczepień. Mieli rok czasu, żeby przygotować się do tego momentu. I od samego początku błąd za błędem. Praktycznie można powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość i rząd premiera Morawieckiego kompletnie nie panuje nad sytuacją. I jeszcze w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z rekordową liczbą zachorowań czy zgonów, dopuszcza do takich sytuacji, które bardzo irytują opinię publiczną. Ja przypomnę, że bardzo wielu Polaków, Polek i Polaków po 70 roku życia jeszcze nie zostało zaszczepionych. Miał decydować wiek. W przyszłym tygodniu miały być rozpoczęte zapisy dla wszystkich poniżej 60 roku życia. Jeden dzień dla jednego rocznika. I nagle się okazało, że można mieć 40 lat. Jeśli się ma znajomych w PiSie, to będzie się zaszczepiony. Tak działa Prawo i Sprawiedliwość. Dla swoich drzwi otwarte, dla Polaków zamknięte, brak łóżek, brak respiratorów. To jest stan państwa polskiego w walce z pandemią.
O godzinie 10 dzisiaj minister Dworczyk na briefingu prasowym przepraszał za zaistniałą sytuację, a jednocześnie lekarz, z którymi łączyła się ogólnopolska telewizja, mówił, że to nie tylko system rejestracji szczepień przestał działać na kilka godzin, ale że lekarze również nie mogą wejść w swój system. Ci lekarze, którzy kwalifikują do szczepienia i ci ludzie, którzy przyszli na szczepienia, którzy byli umówieni, no po prostu muszą stać przez te kilka godzin pod gabinetami lekarskimi. Jak pan ocenia tę sytuację z punktu widzenia pacjenta?
Ale o godzinie 8 rano pan minister Dworczyk mówił, że to świadoma decyzja, że tak właśnie miało być, że ci, którzy wcześniej gdzieś sami wysłali zgłoszenie na e-pacjencie, na portalu, do nich zostały te zaproszenia skierowane, więc trudno tutaj ważyć, bo być może za godzinę będziemy świadkami zupełnie innego komunikatu. To pokazuje, jak brakuje nam jakiejkolwiek strategii działania operacyjnego w walce z pandemią. Ten rząd tak po prostu działa, bardzo chaotycznie. Kiedy zagrożenie było na niskim poziomie, wszystko zamykał. Kiedy mamy na wysokim poziomie, państwo jest całkowicie niewydolne.
I winę za to ponoszą rządzący, bo to nie jest sytuacja z marca czy kwietnia ubiegłego roku, kiedy można powiedzieć, że świat został zaskoczony sytuacją. Było wystarczająco dużo czasu. Jak patrzę dzisiaj na te liczby zgonów, a Polska jest w czołówce krajów europejskich na całym świecie. Jesteśmy krajem, gdzie umiera dziesięciokrotnie więcej ludzi niż w Niemczech, chociaż jesteśmy dwa razy mniej licznym narodem. To pokazuje odpowiedzialność tego rządu za dramaty dziesiątek tysięcy polskich rodzin, które właśnie tracą swoich najbliższych. Tracą dlatego, że służba zdrowia i rząd jest całkowicie w tej sytuacji niewydolny.